Witam serdecznie wszystkich w drugim odcinku serii Grid dwa. Mm. Jak pamiętacie, skończyliśmy po dwóch wyścigach bodajże w pierwszym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się kolejnymi wyścigami i bez zbędnych rzeczy przechodzimy do mm, wyścigów. Wchodzimy w karierę. Mamy dwa zaproszenia. Skorzystamy z pierwszego. Są dwa wyścigi. Może po kolei w Chicago. W Chicago mieliśmy okazję już jechać w pierwszym odcinku. Mm, także myślę, że nie powinno być problemu, jeśli chodzi o trasę, także możemy spróbować. I spróbujemy sobie nowy samochód, którym chyba jeszcze nie miałem okazji jechać. Nie, chyba nie. Także wybieramy go i ruszamy na start. Ok, jesteśmy już w Chicago. Mamy cztery kółka. Także myślę, że spokojnie. No, widzimy starzy dobrzy znajomi. Ok. Życzcie szczęścia. Coś słabe to auto. Chociaż może się jeszcze rozkręci jakoś. Oj. Chociaż nie powiem, jeździ się całkiem nieźle. Mm, aczkolwiek chyba wolałem sterowność tamtego samochodu. Chociaż nim tam bardziej trochę rzucało, ale... Ale w zakręty ładnie wchodził, także... W następnym wyścigu chyba pojedziemy sobie Mustangiem. <clears throat> Zobaczymy, jak tam będą kolejne potem samochody mm, odblokowane w karierze. Oj. Jeszcze raz.
No, popatrzcie. Jeszcze nie wiem, jak to jest w online, czy jeździmy swoimi samochodami, czy y, samochody są dopasowane do, mm, do reszty graczy. Nie miałem okazji tego jeszcze sprawdzić, ale sprawdzimy to w najbliższym czasie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pięknie. Może z wyglądu już nie jest takie ładne jak z początku wyścigu, ale możemy przymknąć na to oko chyba, nie? Oj! Jak mówiłem, nie jestem najlepszym kierowcą, a szczególnie, że gram w tą grę drugi raz. A do tego tym samochodem jedę po raz pierwszy, także proszę o wybaczenie. Ostatnie kółko. Zobaczymy, może poprawimy jakiś czas. Oj. Jak będę tak jeździł, to chyba się nie uda. Ale pewnie jeszcze będą jakieś okazje jeżdżenia w Chicago. pięć sekund za mną. No, myślę, że to jest dość spora przewaga, także... A nawet gdybym popełnił błąd, to jeszcze mogę się wrócić w czasie, ten backspace, tak? Także chyba nie ma problemu, a wygląda na to, że, że skończyliśmy jako pierwsi. Okej. Oczywiście rośnie liczba fanów. Zobaczymy do ilu. dziewięć i pół. No i żeby tak rosły, ro, rosła liczba fanów na, na YouTubie, bym był bardzo szczęśliwy, no ale niestety nie można mieć wszystkiego. Miami. Tutaj jadę pierwszy raz, także kolejne utrudnienie. Weźmy sobie Nissana, znaczy, przepraszam, Forda. Chociaż kto wie, jakby tak się przyzwyczaić do tamtego, może coś z tego być. Okej. <clears throat> Okej. Popatrzcie, dali mnie na sam tył, żeby mi utrudnić, a ich teraz wszystkich po kolei będę ładnie wymijał. Przynajmniej taką mam nadzieję. Gorzej jak zostanę w tyle. Ojejku. Albo się rozwalę. Tylko trzy kółeczka, wcześniej było w cztery w Chicago. No, myślę, że jakoś damy radę. Dużo ciasnych uliczek, także trzeba strasznie uważać. No, myślę, że trasa nie jest aż, ta, aż taka straszna. <clears throat> Przepraszam, ale jestem trochę chory. Oj. Jestem trochę chory i mam straszne problemy z gardłem. Także proszę o wybaczenie i wziąć to pod uwagę. Okej. Nie wiem, jak tam u was, bo wiadomo, że jeśli ja prześlę film na YouTube, to jakość będzie widocznie gorsza niż... Yy, widocznie gorsza od tej, którą ja mam teraz na ekranie. Ale u mnie grafika wygląda bajecznie. Mam nadzieję, że u was też, bo jeśli nie jest dobrze, to wiele tracicie. Jeśli by się ktoś pytał, to gram oczywiście na ultra. Z wszystkimi opcjami dodatkowymi. Także... Także to jakby się ktoś pytał, na jakich wymaganiach yy, gra mi chodzi. Ostatnie kółko, trzeba się sprężyć. No i jak będę tak jeździł, to to nie będę miał żadnych poprawionych czasów. No i Trzeba wyczuć ten hamulec, bo on jest strasznie czuły i przytrzymasz go trochę dłużej, to automatycznie lecisz. Ale ostatni zakręt, okej. O. Dobrze. Jakimś cudem pierwsze miejsce mamy, także myślę, że nie poszło aż tak źle. Nawet dość spora przewaga między mną a drugim miejscem, także myślę, że poszło mi nie, nie najgorzej. Okej, jesteśmy. Jak widzieliście, liczba fanów wzrosła do dwunastu tysięcy. Mm. Mamy kolejne zaproszenia. Tutaj już chyba nic nie było. Nie, tu już nic nie było. Mamy kolejne zaproszenie do Chicago i jest zaproszenie na jazdę testową. Domyślam się, że... O właśnie, że będzie dostępny mm, samochód po ukończeniu tego wyścigu. Okej, spróbujmy. Hmm, dostaliśmy darmowy samochód, czy mi się wydaje? Alfa. No, spróbujmy. Jedno kółko. Ładnie wygląda ta Alfa. Podoba mi się. Nie chcę za bardzo ścinać tych zakrętów, bo potem... O właśnie, dostaje się ograniczenie czasowe. O. No niestety. Także jak mówię, trzeba na to trochę uważać, bo trochę się wyjedzie za linię i... i strasznie spowalnia, a to potem... O cholera. Kurczę, nie potrafię... Nie potrafię jakoś opanować tego samochodu. On skręca jeszcze inaczej niż tamte dwa pozostałe. Także... Nie jeździ mi się nim najlepiej. A do tego ten tor jest, też jest trochę inny, także... Może to też dlatego.
Okej. Myślę, że teraz ostatnie zakręty nie były aż tak złe. No, zobaczymy, co będzie dalej. Okej, czas. Okej. I co w związku z tym? Okej, myślę, że przejdziemy sobie jeszcze te wyścigi. Um, tutaj z tego eventu Transamerica Pacers Chicago. Mhm. Jeden na jeden. A to ciekawe. Okej. Nissan. No trudno. Jakoś sobie poradzimy. Stare dobre Chicago. Okej. Dajemy czadu. O Jezu. Ciekawe, czy jak y, przejadę cały wyścig bez y, backspace'a, y, czy liczba fanów będzie większa niż tak jakbym używał na przykład, nie wiem, z dwa, trzy, czy tam całe pięć. Ciekawe, czy to się czymś różni potem. Tylko jedno kółko. No proszę. Nie było tak źle.
Ok, teraz zmierzymy się z kolejnym przeciwnikiem. To są bodajże półfinały, o ile się nie mylę. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oj. Prawie czysto. Prawie. Oj. No nie wygląda to auto już jak z salonu, ale co tam. Za chwilę będzie cacy. Tak. Co tam przeciwnik ma za auto? No jakieś takie śmieszne. Nasze fajniejsze, co? No proszę. Auto w chyba idealnym stanie, o ile się nie mylę. To w jednym momencie chyba zahaczyłem trochę tyłem, ale nawet otarcia nie ma, także pierwsze miejsce. Liczba fanów rośnie. Pytanie do ilu? Oj, szybko to leci. No proszę. Prawie dwadzieścia jeden tysięcy.
Dobrze, myślę, że to by było na razie na tyle. Zobaczymy, co tam będzie w następnym odcinku. Myślę, że skończymy sobie ym, te wyścigi. Chyba. Tak, skończymy te wyścigi. Miami, Kalifornia, ok. Tu mamy zaproszenie do y, challenge'u, jazdy testowej. No i zobaczymy, co tam potem będzie dalej. Także dzięki za, y, dzięki za oglądanie. Komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie, jeśli możecie. To z mojej strony tyle. Y, dzięki, cześć.